Cześć, to Madzia, witajcie w kolejnym odcinku z serii Bohemian Killing. E, tak, ostatnio byliśmy tutaj w hotelu. Sprawdźmy w ogóle, która jest godzina. Jest dwadzieścia pięć po i o tej porze mieliśmy chyba z kimś się spotkać. I tak, wyjaśniliście mi, że napis po lewej stronie zegarka nie jest po francusku, tylko po łacinie i znaczy lepiej pozostawić bezkarnym występek złoczyńcy niż skazać niewinnego. Tak, e, dobrze, teraz sprawdźmy mm, oskarżenia obrony wspierające. Mm-hmm. Obrony tu wspierające. Chciałabym jeszcze... Mm, nie. Chyba pod... Tak, pod Q oskarżony przebywał na premierze. dwudziesta pierwsza dwadzieścia pięć. Mówiliście, żebym się trzymała e, starannie tych godzin. To teraz jest tak dwudziesta pierwsza dwadzieścia pięć, ale my ten pokój już wynajęliśmy. Ale wiecie co? Pokażmy się może w tym hotelu.
Then I opened the gate. I entered the nearby hotel, Caucasus.
I to powinno być okej, nie? Żeby po prostu nas zobaczył ten recepcjonista. Mam nadzieję, że gdzieś on tam będzie. A jak nie, to nie wiem, <laughs> może spróbujemy go poszukać czy coś. Tak, i mówiliście, że dźwięk był za cicho. Postaram się dzisiaj podgłośnić. Niestety napisów nie mogę zwiększyć, nie ma takiej opcji. A więc e, niestety to jest minus. Jest recepcjonista. Czy ja mogę z nim coś? Nie, ja z nim nie mogę, ale teoretycznie o tej porze nas widzi, prawda? Widzisz nas? Halo? Mam nadzieję, że widzi. A czy ja tu mogę coś zrobić?
I opened the inner door. I closed the phone room door.
No. Nasza postać jest chyba gruba. Zadzwoń dziesięć minut. A zadzwońmy gdzieś, żeby było, że byliśmy wtedy w hotelu.
I spent a few minutes talking on the phone. I opened the inner door.
Dobra, otwórz. Tutaj ten gałgan jest. Zobacz nas jeszcze raz. I dobra, słuchajcie, chodźmy sobie tutaj okolice jeszcze obadajmy.
Later, I opened the door and walked out into the street. Then I opened the gate.
Dobra, tam nie idziemy, bo, bo nas tam nie chcą. Bo nas tam biją, to mówię, tam sobie wyjdziemy, że z sąsiadem się niby mijaliśmy. Coś mówiliście, że tak, wejdź do kamienicy.
I opened the door and entered the building where My apartment is.
O. Trafimy do własnego apartamentu, tam pozwiedzamy, co tam, jak tam. Muszę sprawdzić zaraz, o której e, Marie Capet do nas przychodzi. Działa?
I wanted to turn off the lights in the hallway, but the switch.
A.
I noticed that my neighbors still cluttered the hallway with...
Mhm.
There was a letter for me from the Ministère de la Justice.
Okej, listy mamy.
Monsieur le Président, this is the evidence marked with number two.
No i mamy odblokowany dowód numer dwa.
It clearly shows that my client designed his interrogation machine with only the best intentions. According to his plan, it was supposed to be forwarded to the prosecutor's office and law enforcement agencies to improve the effectiveness of interrogation. The prosecutor's suggestions <laughs> that my client has supposedly <laughs> intended to use this device to torture helpless women is hasty and completely untrue.
No po co bezbronne kobiety? Lepiej torturować te, które się bronią.
This letter only proves that the accused was looking for application of his torture machine and had not found any support from Ministère de la Justice, so he decided to test it on an innocent woman.
Ej, dobra, dobra, pan masz urojenia i tyle.
The court supports the view that the mere fact of an offer to the Ministère de la Justice does not constitute sufficient evidence that the allegedly accused acted in good faith when creating such a device. Monsieur Eaton, please go back to your testimony.
Dobra, mamy jeszcze dowód odblokowany. Czy jeszcze coś było?
Once again, I checked my mailbox, but there was nothing more there.
Aha, no dobra. Tutaj już marudziliśmy.
Then I opened the door.
Otwórz drzwi. No, no zamknij te drzwi.
Then I closed the inner door.
O, zakupy. A kupmy sobie coś. A czemu nie możemy wszystkiego kupić? Dobra, kupimy pomidora. Niech będzie.
Then I bought something. I looked at posters on the bulletin.
No, tutaj byliśmy na tym. Rozsuń kratę? Nie chcę kratu. Teraz zejść schodami.
Then, for a moment, I watched the fireworks over the rooftops of Paris.
Może ten nowy rok u nich trwa non-stop. Ten pokaz fajerwerków.
I knocked, but no one answered.
A nie chcę windy. A tu działasz?
I wanted to turn off the lights in the hallway, but the switch...
Okej.
I knocked at Monsieur Brissot's door, and he called back after some time.
O!
Do you always Visit your neighbors at such odd hours?
Jaka dziwna pora, po dwudziestej pierwszej jest.
Monsieur Brissot is the only neighbor I like. I believe with reciprocity. He goes to sleep late, and sometimes we like to argue about politics and the influence of La Révolution on today.
<laughs>
Please, return to your testimony.
No, rozmowa o polityce późną porą jak najbardziej na propsie, nie? Czyli co, teraz... Dos- tak, u sąsiada będziemy. Tak. Boże, jak tu na bogato w tej Francji.
I heard noises coming from the kitchen. I thought it was Monsieur Brissot preparing his dinner, and I wanted to say hello. But it was not him, only a woman. Did you recognize this woman? Not immediately. She seemed familiar, but I did not know who she was. Please testify.
Okej. Jest jakaś babeczka, tylko nie wiemy, co za babeczka. Może to ta Marie Capet. Dobra.
I opened the door to the living room of Monsieur Brissot.
A tu mogę otworzyć? Nie, tutaj nie ma nawet takiej opcji. Ładnie oni tutaj mieli. Cześć, stary. Zaraz dziesięć minut, no to jak dziesięć minut to... Po pierwsze, która godzina jest? A to zaraz, to była dwudziesta dwadzieścia pięć, co ja byłam u tego gościa w hotelu, a to będzie dwudziesta pierwsza. No to jeszcze raz się kopsnie tam.
I noticed many empty bottles in the room. Monsieur Brissot had been drinking more often.
Okej. Obejrzyj i zabierz list.
There was a letter tucked into Monsieur Brissot's book.
Zobaczmy, co to jest.
The Lordship Service Association was the sender.
Zaraz się sędzia czepi, że kradniemy, no.
Monsieur le Président, this is the evidence marked with number ten.
O, dziesiąty dowód, wow.
It is a letter sent by a fictitious organization to Monsieur Brissot, which, as it was said in the letter, cultivated traditions of the French nobility and was sending Madame Capet as servant for free. The letter was sent several days before the murder. So the question arises, who had really sent Marie Capet to Monsieur Brissot? And what were their intentions? Thank you for the clarification. The accused may continue to testify.
No to w sumie tak jakby ktoś ją podsunął po to, żeby zginęła, a nas żeby wrobiono, nie? Dobra, co tego już nie przeczytam, mam rozumieć.
I noticed many empty bottles in the room.
A mogę ja też sięgnąć?
I noticed many empty bottles in the room.
A, widać nie.
Monsieur Brissot had been drinking more often.
Usiąść nie możemy.
The apartment of Monsieur Brissot was full of memorabilia. I looked at them for a moment.
Zegarek chyba krzywo panu chodzi.
I stared out the window at the quiet street of Montmartre.
A stąd widać ten, patrzcie, hotel. Dobra, co tam panie tutaj masz? Poza tym, że korki od wina ci się tu rzucają.
The apartment of Monsieur Brissot was full of memorabilia.
Co to jest? Dobra.
I looked at them. The apartment was full of empty bottles.
Dobrze, z nim też zaraz porozmawiamy. W końcu w zgodzie żyliśmy, prawda?
Monsieur Brissot sought solace in drinking.
Tu patrzyliśmy, czy coś tu jeszcze jest.
I, I didn't want to appear nosy, but I was curious about what was behind the door in the living room of Monsieur Brissot. I, I didn't want to appear nosy, but I was curious.
Dobra, nie mogę tego tworzyć. W sumie, jeżeli byli przyjaciółmi jako takimi, to mniej więcej on powinien wiedzieć, co jest za takimi drzwiami.
I opened, I opened the door to the living I was curious to see behind the door, but did not want to offend my host by nosing around.
Dobra, skoro nie chcesz obrazić, no to chodź sobie porozmawiamy z nim.
I knew how he is attached to the etiquette. For a good ten minutes I talked to Monsieur Brissot, and <laughs> again we had an argument about la Révolution.
<laughs>
Monsieur Brissot felt regret that in modern France the high birth was no longer relevant. Also he boasted that he had hired a maid. I do not know where he found the money for her salary and did not see any effects of her work.
Dobra, a czy teraz to mogę na przykład otworzyć?
His apartment was a mess, as usual.
Oj, sędzia się sobie czepiał.
Wasn't that an odd thing for you? Uh, yes, Monsieur le Président. If someone hires a servant, one can expect order. And in this apartment there was none. Did your neighbor say anything else about the maid? Y- yes, I was going to say it. It turned out that it was Marie Capet, my old classmate. We grew up in the same city, and I had not known that she had moved to Paris.
Czyli się znali?
So you admit that you knew the victim? Oui, I knew who she was.
No okej. Dobra, to teraz czy ja mogę wejść tu?
I was curious to see behind the door, but I was curious to see behind the door, but did not want to.
Dobra, buszować nie możemy, widzę. Nie widać nas w lustrze. Nie, ale styl tutaj mi się bardzo podoba. Dobra, ta się tam grzebie. My już chyba tutaj wiemy wszystko, co mieliśmy wiedzieć i wszystko sprawdziliśmy.
Then I opened the door and left the apartment.
Mamy dowód. Jeden albo dwa. Nie, nie pamiętam, musiałabym obejrzeć od samego początku. Po prostu staram się tak skupiać na szczegółach, że...
Then, for a moment, I watched the fireworks over the rooftops of Paris.
Z, tak, znowu fajerwerki. Że no nie pamiętam, ile było tych dowodów.
I knocked, but no one answered.
Dobra, nikt nie odpowiadał. Światło jak zwykle nie działa.
I wanted to turn off the lights in the hall. Then I opened the door to my apartment and entered.
Aha, to jest nasz apartament, dobra. A zobaczymy, jak my mieszkamy.
Niektóre te ekrany wczytywania są dłuższe jakieś. Uuu. Ja to zostaję.
I examined the new sculptures in my apartment. They beautifully fit the decor and the marble.
Takie lampeczki mi się podobają. Znowu nas w lustrze nie widać. No cóż, dobra. Zapomniałam, że w tej grze nie skaczemy. A taka sama kuchnia tam była, podobna.
Then I opened the door.
Gotuj. O, schowaj zakupy.
I put my groceries into the cabinet in the kitchen.
O, American Pie? E, właśnie, która jest godzina? Bo wrócimy do tego hotelu na tą dwudziestą pierwszą dwadzieścia pięć jednak. Teraz jeszcze sprawdzę, żeby nie było. Po prostu, żebyśmy się tam tylko pokazali, nie? Herbatki niet.
I looked into the vegetable box to check if I needed to buy. I ate the leftovers from my lunch and drank some wine.
Zjedz. Mieliśmy się najeść i nawalić. Super.
Then I opened the door.
Czy u mnie jest tutaj coś istotnego, poza tym, że jestem wampirem i nie widać mojego odbicia w lustrach?
Then I opened the door.
Uuu, można pograć?
I pressed the piano key. I, I cannot play, but I bought the piano to fit the interior decoration.
<laughs> Okej. O, ogólmy się. Wyglądajmy jak ludź.
I cut myself while shaving. My body was stained with blood.
Aha. Naprawdę, tak się golił, że aż się uwalił cały krwią.
I opened the elevator grate.
Do czego mi ta winda? Ej, wypuść mnie pan.
Then I opened the elevator grate.
Jedź na dół. Nie, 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 ja nie chcę mojej prywatnej windy. Zaraz, czy tam wszystko zobaczyłam? Tu była ta kuchnia z jadalnią. Tutaj...
I heard someone knocking at the door.
O!
I opened it, and there she was, Marie Capet.
Okej.
She saw my condition, and it apparently got her upset, but I assured her that everything was in order. I invited Marie Capet inside.
Okej, dobra.
She said she remembered me from school and was curious how things turned out for me.
Wyglądamy, jakbyśmy się uwalili podczas okresu, ale spoko. Czyli ona przyszła do nas o dwudziestej pierwszej.
She had been recently hired as a maid by my neighbor, Monsieur Brissot. I showed her my apartment, my designs and inventions. She was delighted. So I thought maybe she would be interested in my interrogation machine. I took her to my private workshop.
Uuu, to ty masz tajną pracownię?
A może zawartości sejfu przy niej nie sprawdzajmy. Podnieś swój dziennik, czytaj. Mówiliście, żebym sztyletu nie zabierała. Chyba tak zrobimy, wiecie. Uruchom maszynę. Może jej nie uruchamiajmy przy niej. Tam nie mogę przyjść, mogę się z nią tylko pożegnać. Która jest godzina? Coś jest nie tak z tym moim zegarkiem, on jest popsuty. Pożegnajmy ją.
I said goodbye to Madame Capet and closed the door. Monsieur Eaton, why did you make Madame Capet leave your apartment?
Ja coś czuję, że źle zrobiło.
I had a lot of work, Monsieur le Président, and I try not to invite single women to my apartment. I have to take care of my reputation. I understand.
O, no tak.
Please continue.
Dobrze, więc ona, się z nią spotkaliśmy, porozmawialiśmy. Czy jest tutaj gdzieś łazienka, żebym ja się mogła umyć, nie ogolić? O, wykąp się, dziękuję. Chociaż się wykąpmy.
I took a bath, washing away any traces of blood.
No. Jak zechcę być upaprana krwią, to wiem.
I used the stairs.
Pójdę się ogolić.
I, I opened the inner door.
Aha, tu jest nasza sypialnia.
I opened a hidden door behind my bookcase, leading to my second workshop.
Uuu. A to tutaj jest ta druga pracownia.
Can you explain to the court why you have a hidden workshop?
Czego?
I work there on my secret projects that I create independently of Le Feu.
Żeby mordować ludzi.
I understand. Please continue.
Boże, jak on się czepia wszystkiego. Dobra, tam daję fajerwerki. Ja chciałam zawartość sejfu sprawdzić.
I checked if the designs of my most important invention were still in place. Please tell the court which invention these designs are related Uh, no, it is classified information, Monsieur le Président.
Ściśle tajne, proszę się odczepić. No.
Good. Please continue. I opened the safe to check if my most important invention designs were still there.
Dobra, są. I teraz tak, podnieś swój dziennik.
My journal, in which I described the construction process of my interrogation machine, was on my desk.
Co znowu? O, mamy trzeci dowód.
Monsieur le Président, this is the evidence marked with number three. It clearly shows that my client had only his best intentions during the construction of his interrogation device. According to his plan, it would be forwarded to the prosecutor's office and law enforcement agencies in order to improve the effectiveness of interrogation. My client also wrote that the first test of the machine would be conducted under the supervision of the Ministère de la Justice. Thank you, Counselor. The accused may return to his testimony.
Dobra. Mamy kolejny dowód. Super. A czy tu coś jeszcze jest, co ja mogę capnąć? Czytać piętnaście minut. Nie. Sztyletu nie chcę brać, bo powiedzieliście, że nie.
I turned down my prototype machine to interrogate prisoners. Then I turned off my prototype machine to interrogate prisoners.
Dobra, działa, działa. Mamy godzinę. Za godzinę Marie Capet zostanie zabita. Więc, więc my sobie stąd wyjdźmy.
I opened a hidden door behind my bookcase, leading to my second workshop.
Ja bym chciała zobaczyć drugą pracownię ewentualnie. Nie, spać zdecydowanie nie chcę. Przebierz się. A przebierzmy się. Dlaczego by nie?
I changed into clean clothes. I opened the inner door.
W sumie umyliśmy się, wzięliśmy prysznic i się przebraliśmy dopiero później. Pracuj trzydzieści minut, opuść muzykę.
I turned on the gramophone and listened to some music. I examined my new invention's prototype and considered what else should be done.
Dziwnie to wygląda, nie chcę wiedzieć, co on chce tym robić. Nie chcę pracować nad wynalazkiem. Ja patrzę, czy tutaj jest coś, co ja mogę podnieść.
Then I examined some projects and visualizations of my inventions hanging on the wall.
Wiecie co, ja mam takie dziwne wrażenie, że ja powinnam wrócić yy, tam na dół do sąsiada i porozmawiać z Marie Capet. Nie wiem, czy ja dobrze myślę, czy nie, ale tak zrobię.
Then I used the stairs.
To jest wyjście? Nie, to była... Nie, nie będę się jeszcze raz goliła. Mówię, pójdę po łomot gdzie indziej.
I opened the door and walked out into the stairwell.
Pójdę do sąsiada, zobaczę, czy ona tam jest i czy da radę z nią pogadać. A jak nie, to myślę, że można byłoby pójść, udać się do hotelu.
I decided to use the stairs instead. I knocked at Monsieur Brissot's door, and he called back after some time.
Zobaczyć, czy ona jest właśnie w tym, w hotelu jeszcze. Nie czepisz się pan, że późno przylazłam, panie sędzio? No chyba nie. Tu, patrzcie, jej już nie ma.
I opened the door to the living room.
O, ten zwykle siedzi.
I was curious to see behind the door in the living room, but I didn't want to upset my neighbor with my nosiness.
Okej, czy ja jeszcze mogę z nim zagadać o Marie Capet na przykład? A ja z nim w ogóle gadać nie mogę chyba. Nie. Dobra, dziwne.
The apartment was full of empty bottles.
No dobra, no, ale ja chciałam z tą Marie Capet się jeszcze zobaczyć.
Monsieur Brissot sought solace in drinking.
Może inne drzwi?
I was curious to see be I was curious to see behind the door, but did not want to offend my...
Aj, ja chcę gospodarza zapytać, czy mogę, gospodarz nie chce ze mną. No i wlazłam mu na głowę. Ech, gospodarz nie chce ze mną rozmawiać. To nie. To nie, to wychodzimy w takim razie.
I opened the door to the living room of...
Then I opened the door and left the apartment.
I zaraz zobaczę, która jest godzina. Bo, bo, bo po pierwsze ja e, powinnam kończyć odcinek. Po drugie, żebyśmy się nie spóźnili, bo macie. Bo jest oskarżony, wszedł do swojego apartamentu w towarzystwie Marie Capet lub wpuścił do swojego mieszkania, prawdopodobnie chciał przetestować na niej coś tam, coś tam, dobra. A podpowiedzi? Ale mnie nikt nie atakował, halo! Dobra, jeszcze... Ona teraz niby powinna być u mnie, no, sorry. Wrócę jeszcze raz do siebie na górę.
I decided to use the stairs instead of the elevator.
Zobaczę, czy jej gdzieś tam nie ma, bo ja ją w sumie wyprosiłam.
Then I opened the door to my apartment and entered.
No ale nie wiem, może wróciła, jak mnie nie było. No dwudziesta druga zero pięć powinna być u mnie, nie? Dobra, tu wywłoki nie ma. Biegniemy na górę.
I used the stairs.
Cieszę się, że użyłam schodów. Nie, tu jej nie ma. Chyba że do tej prywatnej pracowni by wlazła sama i sama się zamknęła, nie?
I opened the inner door. I opened a hidden door behind my bookcase leading to my second workshop.
Jesteś tu? Nie macie. Sprawdźmy jeszcze raz. Jest dwudziesta druga dwadzieścia już. Ona była dwudziesta druga zero pięć, a za dwadzieścia minut powinna wbiec do hotelu, więc myślę, że tam się udamy. I jeszcze ja chciałam zobaczyć dowody. Oskarżenia. Sztylet. E, obrona. Wspierający. Nie. Ja chciałam jeszcze coś innego zobaczyć. Zaraz. Czas, broń. My nie mamy broni przecież pod jedynką, prawda? Nie mamy. A ja jej nie zabieram stąd, tak jak mówiliście. Jak zwalę, no to trudno. Dobrze, słuchajcie, to ja myślę, że ja teraz wyjdę na ulicę i na tym skończymy odcinek. Zaczekamy sobie na nią. Czy tam zajrzymy do hotelu, czy ona tam jest, czy jej nie ma. No, potem myślę, że przeszukamy sobie hotel w kolejnym odcinku.
Then I used the stairs.
Podejrzewam, że minie czas, kiedy ona już powinna zdedzić, więc pójdziemy, żeby dostać w ryj i wrócimy sobie tutaj. Bo pamiętajmy, że musi nas zobaczyć ten gość, nie?
I opened the door and walked out onto the stairwell.
A teraz dla odmiany zjedźmy windą. A windy nie ma? Sprowadź windę.
I called the elevator.
No wiecie, urozmaicenia w życiu nie można ciągle schodami. Żylaki się zrobi od chodzenia czy coś. Nie no, śmieję się durno.
Then I opened the elevator grate. I took the elevator to the ground floor.
I co, na parter. Tak, tu sąsiad, to tu parter. Jeszcze wychodząc jeszcze raz w skrzynkę sobie zajrzę, tak o.
Then I opened, I opened the inner door. I checked my mailbox again, but there was nothing.
Dobrze, nic nie przyszło, to wychodź.
I opened the door and walked out into the street.
Dobra, jesteśmy na dworze i teraz udamy się do hotelu. To znaczy nie teraz, a w kolejnym odcinku. Ja sobie pauzuję, żeby mi czas nie leciał. No i ja wam dziękuję za rady pod poprzednim odcinkiem. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie i jak ta historia się potoczy. Mamy już trochę dowodów wyjaśniających naszą niewinność w sumie, e, odpierające zarzuty prokuratora, więc może jednak będziemy tymi niewinnymi. Zobaczymy. E, dobrze, więc ja się z wami żegnam. Dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka i widzimy się niedługo w kolejnym. Tak więc trzymajcie się, no i cześć.